Witam Was w kolejnym odcinku opowieści z kanciastego świata. Dzisiaj wyjątkowo zaczniemy nie od świata czwartego, który utworzyliśmy i w którym w tej chwili opowieści kanciastego świata się toczą, ale od świata trzeciego, czyli mojego drugiego świata. Moim pierwszym światem był świat pierwszy. Tak, właśnie, świat pierwszy. Do niego odwiedzimy go w następnym odcinku. Więc tak, dlaczego odwiedzamy mój świat, który rozwijam równolegle z projektem na YouTube? Dlatego, że chciałem się pochwalić pewnym projektem, który zakończyłem po 3 dniach, albo dwóch dniach kopania. No, kolejka, jak się nie trudno domyślić. A, może jeszcze wcześniej. Właśnie. O, właśnie, teraz będzie dobrze. No. Przejdziemy się moją długą, długą kolejką. W zasadzie to jest metro, nie kolejka, tylko metro. Jeszcze nie jest wykończone, ale może w przyszłości. Chociaż szczerze powiedziawszy, straciłem ochotę do jej wykańczania. Wolę coś na powietrzu pobudować. Teraz, bo już mi się znudziło siedzenie w kopalni. Powiedzmy, że to było sporo kopania. Dobrze, więc tak, tu była moja lawa. Dlatego możemy się spodziewać, że niedługo wyruszę do Netheru. Tak, jestem w trakcie wydobycia, tylko też mi się bardzo nie chce. Oj, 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 powoli, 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 powoli. Dobra, mój system boosterów, bambusterów, o, trudno to. Powiedzmy, że po polsku boostery. Dobra, jedziemy. Trochę lawy. A, no i właśnie nie zainstalowałem tego całego dodatku Better Lights czy coś tam i tak trochę to światło jest w tej kopalni, no... Nie wiem, według mnie jakieś dziwne. Może dlatego, że grałem przez pewien czas na tym właśnie Better Light, czy jak to się tam nazywało, nieważne. Link będzie pewnie w opisie. Pewnie tak. A jak nie, to zawsze wszystko można znaleźć albo na głównym forum Minecrafta, albo oczywiście na minecraft.pl, polskim forum Minecrafta. Minecrafta, nie Minecrafta. Nieważne. No trochę się tnie, ale to już wam mówiłem o moim komputerze. Już nie będę się powtarzał. To jest nudne. No jedziemy, jedziemy, jedziemy. Już długo jedziemy. Jeszcze będziemy długo jechać. O, właśnie, to jest system boosterów. A, i wrócił pięknie. I można przez to jeździć w obie strony. Taki patent. A, to takim patent. No, przesadziłem trochę ze słowem patent, bo raczej wiele osób pewnie na to wpadło. Oj, hop.
No. Prawie idealnie moje przewidywania się sprawdziły. Przekopałem się tam może trochę więcej niż planowałem. Powiedzmy, że koło... Ojej, nie poprawiłem tego. Koło 800 jednostek. Długości oczywiście, bo jakby tak zliczyć wszystkie klocki, które wykopałem, no to ich by trochę było i to różnie jest, bo tutaj na przykład jest wąski tunel, a czasem jest szeroki, no i znowu nie wykopałem. Tak, już mówiłem o mojej głupocie, dobra. I koniec, dojechaliśmy, jest! A, dobra, nieważne. O, nie ustawiłem boostera. Zaraz to naprawimy. O, proszę bardzo. Boostery na stacjach są... No ja po co mam tam stronę jechać, więc są ograniczone. Po prostu sobie najpierw ustawiam ten, bo jak tak odwrotnie zrobię, to zaprezentuję w każdym razie ludziom, którzy mogliby tego nie wiedzieć. O, i już mam problem. A tak to po prostu to im się zablokuje. Najpierw wózek, potem booster i jest wszystko super. No, to jest amortyzator do windy w dół, a do góry, a właśnie, bo się spotkałem ze stwierdzeniem, że z takiej windy można korzystać tylko patrząc się w jedną stronę świata. Nie wiem, to był żart chyba. Ja taką windę zastosowałem też gdzie indziej i jestem chyba przekonany na 100%, że jest w inną zupełnie stronę świata przekręcone wszystko i działa jak... O! Nie no, co jest? Klawiatura. A, czasem ten kabelek się psuje. Albo nie wiem, coś się zawiesiło. Dobra, coś mnie ciągnie do tyłu. Co się dzieje? Ej, nie, no gdzie? Kurde. O, jest dobrze. Dobra, teraz tam wrócimy. Dobra. Jesteśmy z powrotem. To jest... A tu mamy szyb spadkowy. A i tak, można oczywiście sobie taką drabinkę walnąć z tyłu, tylko wtedy nie będziemy mieli szybu spadkowego, ewentualnie wtedy można by go było zrobić z boku. No to zależy jak tam komu co pasuje. Lepiej wezmę mój mieczyk. A, trochę tych, nie w tę stronę. Nie dobrze, w tamtą, tu. Trochę diamentów znalazłem po drodze. No jak się tyle przekopało, to coś tam trzeba było znaleźć. O, co? Nowy dzień? Dobra. Spadnie coś? Nie, nic nie spadło. Dobra. To ja mam w worze, pokażę w pełnej okazałości. To jest taka moja dróżka. Piękna, prawda? No może i nie. A co do tekstur paka, to jest jakiś to sobie, może wolniej, wolniej. Sobie jakiś ściągnąłem, ale mi się bardzo nie podoba. Sami popatrzcie, mnie się tam nie podoba taki tekstur pack.
Miałem zrobić taki lipny i też od razu już w adnotacjach do filmiku, wtedy jak to mówiłem, wspomniałem, że to takie było pieprzenie o głupotach. No nie miałem nic lepszego do powiedzenia i takie coś powiedziałem. Nie. Każdy lubi, żeby było ładnie, no nie musi być kanciasto, no. Każdy tam, bez względu czy jest, nie wiem, humanista, czy tam umysł ścisły. Takie pieprzenie głupot po prostu. Dobra, nieważne. A piękne, nie? Dobra, taka piękna dróżka. Hop. I to jest moja, jak nie trudno się domyślić, niewykończona jeszcze, bo za nisko zrobiłem daszek oczywiście, jak zwykle. Nieskończone źródełko. A, dobra, nieważne. O, a to jest moja willa, trochę może niżej zejdziemy. A tutaj to niepotrzebne, to był jakiś punkt orientacyjny. Nie wiem, dobra. O, to trochę za nisko, tutaj lepiej. Coś takiego, to jest niewykończone oczywiście. Moja siedziba, którą w tej chwili będę, albo nie wiem, miejscówka, którą będę kolonizował, jest w tamtym kierunku. Oj, to daleko, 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 daleko. No to ja już wam nie będę pokazywał, bo w końcu widzę to, że więcej odcinka było nie o tym, co miało być. Dobra, więc wracamy do naszego świata. Jesteśmy z powrotem. Noc. Właśnie, muszę sobie przypomnieć w ogóle, co tutaj ostatnio robiliśmy i mówiliśmy. Co my tutaj mamy? Kwiatek, sadzonka, super. Sznureczek jest, dobra. O, mięcho jest, no dobrze. Albo piekłe mięso. Dobra, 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 nie mówcie, że mam sklerozę. Wiem, ja już wszystko pamiętam. O, świnka. Nic ją nie... Co tam jest daleko? Szkielet? O, lepiej się odsunę od drzwi. Znaczy drzwi to mi się akurat podobają w tym teksturpaku. Dobra, nieważne za wymowę. Pewnie źle wymówiłem. A tu będzie nasza pracownia miała być. Dobra, dobra, pracownia. Muszę złapać wątek. Złapię wątek, będzie dobrze. Na razie jest... No i znowu mnie ścięło, ale numer. Haha, nic nie wciskam. Puściłem w ogóle... No stop, no uspokój się. Hej. No nie wiem, co się dzieje, zawiesza się ciągle. No nie, no, ja nie chcę chodzić, no stop! O. I co? O, działa. Taki bóg. No, możecie sobie sprawdzić. Jak, nie wiem, a może się uda to przedstawić. Przesuwacie się i wciskacie. No dobra, jakoś to tam było. A co tam jest? Dalej świniak. No, nieważne. Miałem kopać może. Nie chce mi się, szczerze powiedziawszy, marnować kilofa. Ej, co jest? Nie no, coś mi się wiesza trochę. Dobra, nieważne. No nie, coś jednak się wiesza.
Dobra, wybaczcie mi. No, wróciłem po krótkiej przerwie. Zapewne winą był włączony Firefox. No i tam coś tam Java korzystała z jakiejś tam... A, wrzucałem plik na YouTube. Filmik właśnie. Pierwszą część wrzucałem dopiero teraz. Tak, dopiero teraz wrzucałem pierwszą część, a już kręcimy chyba szóstą. No nic, trudno. Wstaje nowy dzień. A wyjdziemy na polowanie. Trzeba skopać parę tyłków. Trochę tych szkieletów. O, już się chyba zaczynają palić. A jest świnia. Najgorzej to się boję, że mi tu zaraz creeper spadnie na głowę. To chyba jest bolączka każdego gracza w Minecrafta. Minecrafcie. Nie, nieważne, nieważne, nieważne. Nie zwracajcie na to uwagi, naprawdę, proszę was. Błagam. A, pali się. Burn, burn. Bye, bye, maszkało. Yes. Pal się. Dobra. Ten spłonie, to wyjdziemy. Będzie pewnie bezpiecznie. Chyba że pod drzewkiem się jakiś... O! Sądzę, że już teraz to już jest taki, powiedzmy, light level, że już powinno być po wszystkim. Raz, dwa, trzy, cztery. Coś spadnie? Nic nie spadło. Dobrze, super. Cieszę się. Chociaż nie wiem, skopałbym parę zielonych tyłków tych creeperów, ale trudno. To jest moje drzewko, które zacząłem kopać. Kopać drzewko, dobre. Wycinać. Dobra. Siekierka. To jest ta siekierka? Nie było innej siekierki. Dobra. Nie ma creepera. Hej, creeper. Pokaż się. Albo zniknij na wieki. Nie, nie ma. To kopiemy póki czas. A, skin pack, tak? Miałem zrobić tutorial. Nie zrobiłem jeszcze. No i przepraszam was. Tak mi nie wybaczycie, więc cóż ja na to poradzę. Trzeba to wszystko usunąć, no. Kurczę, kurczę, kurczę. Miałem coś kiedyś mówiłem, że jak będzie miało ciekawe, to będę przewijał, tak? Tam jest, co tam jest? Tam był pająk? Nie, nieważne. Jak już tutaj wszystko wykarczujemy, to trzeba będzie zrobić porządek z potworami, które się do tego czasu zespawnują tutaj wszędzie. Trzeba będzie je usunąć. To będzie eksterminacja. Tak jak teraz z drzewkami. No. Mam po prostu talent do wykańczania drzewek. To jest drzewko terror. Drzewka nie mają po prostu szans z moją siekierą. Tak, to jest teksańska masakra siekierą motorową. Dokładnie.
Nie wiem, czy pewnie niedługo zacznie minie 15 minut. W takim razie, w takim układzie, no, w takim układzie, no i tak dalej, zrobimy w ten sposób, że żeby was nie zanudzać moim pierwszym światem, bo tam nic ciekawego nie ma, to jest mój pierwszy świat, tam się uczyłem dopiero fachu survivalu w ciężkim świecie Minecrafta, więc tam nic nie ma ciekawego do oglądania. To ja sobie to daruję może. To ja sobie jednak go wam pokażę przy innej okazji, a po prostu wrócimy znowu do naszego świata. Yes! Dobra, nieważne. Pewnie jeszcze wytnę jedno drzewo i będzie 15 minut. A miałem przewijać właśnie. No tak, będzie... O, przepraszam was w ogóle za te takie moje tiki-triki z Afryki. Pewnie już parę osób zauważyło je w komentarzach, których jeszcze nie ma i długo nie będzie, bo internet mi nie pozwala wrzucić filmików. Jest super, cieszę się z tego jak nie wiem co. A, dobra, nieważne. Jak się nie ma tego, co by się chciało, to się ma to, co się ma i koniec. A, to jakieś było mądrzejsze to powiedzenie, trudno w moich ustach to. Wyszło jak wyszło. Dobra, to drzewo ścinam i to będzie cięcie i w następnym odcinku będzie wszystko w przyspieszonym tempie. Tak, bo tu mi zejdzie z tym kopaniem na pewno. No nie wiem, to w tym optymistycznym akcentem wycinając kolejną kłodę drewna, no, kolejny pieniek, patrząc jak drzewo umiera i tym optymistycznym, apokaliptycznym akcentem kończymy ten odcinek. O, świnka. Może skoczy. A może nie. Zobaczymy.